Cześć, witajcie na kanale Automatyzacja w Produkcji. Ja nazywam się Arkadiusz Pietrowiak, jestem C E O firmy Nixel. Na początku listopada w Warszawie będzie coś takiego jak Warsaw Industry Week, gdzie właśnie grupa ASTAT będzie się wystawiać i my gdzieś tam zaplanowano dla nas też kawałek miejsca i my wystawimy się razem z nimi. No i właśnie chcieliśmy Wam przybliżyć trochę to, czym zajmuje się grupa ASTAT i dlatego właśnie dziś moim gościem jest Łukasz Pieśnik, product manager firmy ASTAT. Cześć Łukasz.
Dzień dobry.
Powiedz nam na początku, kim jest Łukasz?
Przede wszystkim człowiekiem, pasjonatem podróży, zapalonym biegaczem, a zawodowo, jak już wspomniałeś, product manager. Od korytek, od peszli. Pomagam klientom, żeby mogli rozwiązać swoje problemy wewnątrz firmy.
No właśnie, o tym, e, troszeczkę już zaczęliśmy. Mam tutaj takie ładne, smerfne koryto. E, powiedz nam, o co z tymi korytami właściwie chodzi, o co tyle krzyku, e, jakby jakie są z tym problemy, o czym tu trzeba wiedzieć, jak sobie to koryto dobrać.
Aspektów jest wiele. Szczerze najważniejszym <laughs> i chyba, e, zawsze wskazywanym, no to są finanse, e, bo każdy chciałby gdzieś tu po prostu wrzucić sobie projekt, co jest dla mnie zrozumiałe, ale skupiając się na aspektach technicznych, no to bardzo istotnym elementem jest to, żeby dowiedzieć się, gdzie w ogóle to koryto montujemy, czyli jakie mamy środowisko. Bo my możemy sobie dobrać koryto na każdą okazję, niezależnie jaki projekt będzie, to my pomożemy. E, jakie okablowanie oczywiście będzie, czy będziemy coś dokładać w przyszłości, gdzie się montujemy, czy jeszcze coś bym tutaj dodał.
Hmm?
Myślę, że są takie główne aspekty, które musimy wiedzieć, żeby klientowi pomóc coś dobrać. Czasem zdarzają się projekty, gdzie montujemy się do maszyn, czy w kontenerach różnego typu. No i tutaj już zagwozdka jest trochę większa, jak dobrać odpowiedni jakiś kątowniczek czy inny element, żeby to wszystko nam współdziałało, no i żebyśmy mieli zachowali, mieli zachowane połączenie.
No właśnie, no bo kolega mi mówił, że podobno koryta dobiera się na końcu. To nie jest tak, że my tak robimy, absolutnie, nie? Ale jakby tak słyszałem, że tak, tak kolega też tam opowiadał, że generalnie buduje się maszynę, czy tam robi się inwestycje i potem jakby jest koryto. Często się spotykasz z tym, że klient do ciebie przychodzi, jak już gdzieś tam jest za pięć dwunasta i on już ma w ogóle wszystko gotowe i teraz koryto potrzebuje? Czy raczej jednak ludzie myślą o tym na wcześniejszym etapie?
No tak na dziesięć przypadków osiem to jest takich, że na ostatni gwizdek.
Czyli macie krótkie terminy dostawy.
Mamy bardzo krótkie terminy dostawy, także kwestia dwóch dni roboczych.
To dobrze. No to
Także jeżeli jest palący projekt, to zapraszamy do nas, na pewno pomożemy. Yy, nie wiem, z czego to wynika. Mm, myślę, że jest to jeszcze taki aspekt, yy, myślę, że to jest aspekt, o którym klienci wiedzą, że to jest dla nich istotne, tylko brakuje zasobów. To nie jest tak, że oni robią to celowo, tylko brakuje zasobów, żeby to gdzieś wcze- na wcześniejszym etapie zakupić i nie wiem, udać się na przykład do firmy ASTAT, e, żeby i to sobie na przykład wziąć na magazyn albo u nas zamówić i przechować. Jest to naturalne, mm, ale są też projekty, gdzie jest jakaś inwestycja, elektrociepłownia czy oczyszczalnia ścieków. E, I doskonale wiemy, że tam na przykład na takie trasy kablowe czekamy około ośmiu do dziesięciu tygodni, więc po prostu to trzeba e, zaprojektować to wcześniej. Znaczy to jest oczywiste, że zaprojektować, ale e, zamówić po prostu ten towar, że za osiem tygodni przyjedzie taki korytko na przykład z tworzywa i my będziemy gotowi.
No właśnie, mówiłeś o różnego rodzaju projektach. My tu lubimy ekstrema, więc jakbyś nam podał jakiś taki najbardziej ekstremalny projekt związany z korytkami, który, z którym miałeś do czynienia.
To nawet taki świeży. Mm, To jest e, w Holandii na Total Energies. Tam jest budowana farma fotowoltaiczna, a obecnie budowany jest Air Liquizer.
To jest budowane jeszcze.
Air Liquizer.
Po staropolsku jakbyś to przetłumaczył?
Eee, Liquizer powietrza. To już nie przetłumaczę tego.
Dobra, od, odpuśćmy, odpuśćmy. Po prostu jest tam urządzenie, no.
E, jest urządzenie. E, to jest wiel- ogromna hala e, i to jest blisko morza, więc jest bardzo wysokie zasolenie morskie.
Okej.
Stąd musimy zastosować koryta po pierwsze z tworzywa, a po drugie mamy jeszcze strefę E X-ową, więc musimy specjalną powłoką to pokryć, żeby żadna iskra jak pójdzie, to nie spowodowała nam pożaru.
Okej.
Także to jest taki numer jeden z projektów, w których brałem udział wraz z klientami. Eee, no, ogromny projekt. Skala projektu całego, bo to już jest od x lat budowane, około dwóch miliardów.
Okej.
Więc no,
I, I wy tam dostarczacie wszystkie koryta, rozumiem, na tą inwestycję.
wszystkie nie.
Ale większość.
Ale teraz jest projekt kolejny, e, gdzie firma się polska do nas zgłosiła i będziemy brali w tym udział.
Mhm. Super. Wiadomo, jak to w inwestycjach przemysłowych, w pewnym momencie pojawia się taki jeden z moich ulubionych działów w przedsiębiorstwach, dział zakupów. Dział zakupów, jak wiemy, bardzo interesuje merytoryka tego, co jest do kupienia i najważniejszym parametrem zakupu dla nich jest cena. Jak sobie z tym zagadnieniem radzisz, gdy klient przychodzi i mówi, że chce taniej?
Cena czyni cuda. <laughs>
I wiadomo, jeden na tym buty zbudował taką dużą firmę, no.
No, różnie to bywa. Bardzo często rozmawiamy, z kim konkurujemy, czy na kiedy ten towar jest klientowi potrzebny. A czasem jest tak, że po prostu nasza oferta jest ostateczna i no, zostawiam decyzję klientowi. Różnie, różnie to bywa.
Ale jeżeli chodzi o to, jak te wasze rozwiązania się mm, plasują na rynku, bo jakby wiadomo, że cena to nie jest, to nie jest jedyny składnik taki podstawowy. Koniec końców chodzi też o wartość. Na pewno masz jakiś taki, po poznańsku mówiąc, knyw, gdzie jakby wydając trochę więcej można zaoszczędzić w przyszłości. I takie rzeczy na pewno doradzasz klientom. Czy jesteś nam w stanie zdradzić coś tutaj, jak, jak to może zadziałać, jak to zrobić?
Przede wszystkim unikam rozmów o cenach, bo bardzo tego nie lubię.
Mhm.
Yy, ale nie z tego, że nie chcę dać większego rabatu, ale dla mnie to jest rozmowa na ostatni etap, jeżeli chodzi o cenę. Zawsze jeżeli jest taka możliwość, bo czasami po prostu nie ma, ma być cena niższa i tyle. Ale jeżeli rozmawiamy o aspektach technicznych, no to wskazuję klientom, że jeżeli weźmiemy sobie korytka łączone bezśrubowo, zaoszczędzimy czas monterom. A wiadomo, dzisiaj robocza godzina kosztuje dosyć sporo, także klienci reagują na to.
Dużo, no.
Szczególnie jak zobaczą to naocznie, no bo przez telefon można powiedzieć wszystko, ale jak klient zobaczy coś naocznie i zobaczy, że o, w dwie sekundy ma zmontowane korytko jedno z drugim, no to już mu się lampka w głowie zapala e, i mówi, dobra, może w to pójdę, może warto z tego skorzystać. Patrzy na to, co się zadzieje właśnie w przyszłości, że jak zbierze sobie jeden, dwa, trzy projekty i zbierze sobie te wszystkie godziny, to faktycznie może zaoszczędzić i wtedy nie patrzy już na cenę tego korytka.
Mhm. Czyli okej, czyli jakby cena montażu, no to jest faktycznie, potwierdzam dzisiaj, znaczący, znaczący aspekt. Ale właśnie, bo montaż montażem, a mówi się o tym, że wszystko jest takie, wiesz, teraz smart i w ogóle wszystko po Wi-Fi. Czy w ogóle koryta nam będą za dziesięć lat jeszcze potrzebne, jak wszystko idzie już teraz bezprzewodowo?
Na pewno, zawsze będzie gdzieś jakieś połączenie, które trzeba poprowadzić kablami.
Okej, ale jakby, czyli rozumiem, że ta branża dalej jest rozwojowa. To
Myślę, że to będzie jeszcze bardziej potrzebne niż dzisiaj, że tak jak świat się rozwija, to nie jesteśmy w stanie, że tak powiem, uciec od tras kablowych.
ja się z tym chyba trochę zgadzam, bo jednak Wi-Fi i tak dalej to jest poza przemysłem, a w przemyśle tych drutów ja mam wrażenie, jest w ogóle coraz więcej z roku na rok. Więc tak, jeżeli, moi drodzy, interesują Was takie zagadnienia, na co dzień mierzycie się z kwestiami prowadzenia kabli po obiekcie, czy czymkolwiek takim związanym z zabezpieczeniem tych przewodów, to właśnie Łukasz będzie Wam w stanie na te zagadnienia odpowiedzieć. Jest w stanie odpowiedzieć na nie zawsze, ale jakbyście chcieli go zobaczyć osobiście, bo osobiście będziesz w Warszawie, tak?
Oczywiście.
W Warszawie na Warsaw Industry Week na początku listopada Łukasz będzie na stoisku, możecie do niego przyjść i on wtedy wam powie to, czego tu nie mógł powiedzieć, bo mu zabroniliśmy, a tam wam to wszystko powie. Ci bardzo, Łukasz, dziękuję i co? Do zobaczenia na Warsaw Industry Week.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dzięki. Cześć.